Cześć wszystkim, a dzisiaj w wędkarskiej przygodzie przyjechałem na nową wodę. Jest ze mną wraz Piotrek. Będziemy tutaj robić dobre prawie dwadzieścia cztery godziny. Piotrek jest typowo karpiowo, wywozi sobie, więc nie będziemy mu przeszkadzać. Ja będę łowił na Method Feeder. Jestem już przygotowany fotel. Na noc zostawię po prostu wędki na alarmy. Strasznie zaczęło nam tu wiać. Tak wygląda nasze miejsce. To jest mój namiocik. Tam sobie Piotrek wywozi. Fajne miejsce. Zobaczymy, czy nam da ryby. Ja Cię zapraszam na intro i zaczynamy.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh.
Miejsce pierwsze, które zaczniemy wędkować, trzeba pierw sobie troszeczkę donęcić. Mamy tu taki miksik, orzech, kukurydza, pelet osiem milimetrów. No i sobie pod te lilie podstrzeliwuję tak po trochu tego materiału. Na początek zacznijmy od wanilii. Ładnie pachnie, słodko. Użyjemy peletu skrętliczek. Mam ze sobą bardzo dużo rzeczy, które mi mogą pomóc złowić rybkę. Wyciśniemy podajnik z peletu. Tak wygląda nasz podajniczek, ale dodamy troszeczkę zanęty, taką, takiego małego grzybka. W tych pierwszych zwłaszcza fazach będziemy chcieć zrobić jakieś zamieszanie w tej wodzie, sprowadzić ryby. Dokręcimy sobie kabłączek, żeby zrobić lekkie zamieszanie. Tu muszę uważać przy rzutach, bo łowię przy samym drzewie. Pod nim dokładnie. O, już zahaczyłem.
No, ryzykowny rzut. Ale cóż, pierwszą wędkę mamy gotową. Nie znam tej wody w ogóle, więc zacznijmy od ładnego różowego czosnku. Trochę dzisiaj inaczej zaczniemy. Od rzecz, od przynęt, których mniej stosuję. No i zobaczymy, może ta woda w końcu ładnie by odpaliła. Tutaj pellet Ringers. Tu będzie wędka dystansowa, więc na pewno trzeba będzie mocniej dobić. Zrobimy to, co na poprzedniej wędce, czyli damy odrobinę zanęty na górę, żeby zrobiło zamieszanie, zwłaszcza w tych pierwszych podajniki, żebyśmy tą rybę ściągnęli do nas. Kołowrotek, hamulec zakręcamy. No i oddajemy rzut. Tu będziemy łowić bardzo daleko, więc opa, elegancko. Super miejsce. I mamy pierwszą rybkę. Tak? Tak. Taki piękny pierwszy leszcz. Elegancki. Zwracamy mu wolność. Uciekaj. Kolejna rybka. Ale to jest smutny leszcz na sto procent. Ale piękny! Ja muszę tu podbierak sobie ten krótszy zrobić. Bo mi ten długi trochę wadzić tu, no. Leszcz. Już go widziałem, tak. I mam branie na drugą wędkę. Piotrek, chodź na chwilę. Weźmiesz go i masz podbierak. Dobra, na chwilę tylko połóż, ja sobie tylko zobaczę. Siedzi. Też leszcz. Większy niż na nalewajku. No powiem wam, tego się nie spodziewałem, że przyjadę i w ciągu tak krótkiego czasu obławiam piękne holenderskie leszcze. Ale my nie po leszcze przyjechaliśmy, bo powiem wam, że teraz się udało zrobić dablecik. Dwa leszcze.
Mała płoteczka, ale cieszy. Mamy drugi gatunek. Elegancko. Czekaj. Są momenty, gdzie naprawdę czekam, czekam. I za chwilę jest moment tak, że dwie ryby naraz. Jedna spięła się, to jest kolejny leszcz. Kolejny ładny leszcz. Opa. No, pięćdziesiąt osiem. Ale patrzcie. Jaki kawał lechora. pięćdziesiąt osiem centów. Dobra, do wody, bo mi wszystko ubrudzisz. Powiem wam, ładne branie. Ale znowu leszcze. Ale bardzo może być ładny. Ale jesteś ładny. Ale jesteś ładny. Chodź. No. Mamy go. No powiem wam, kto by się spodziewał, że na nowej wodzie uda mi się tak powędkować. Szkoda, że biorą na razie leszcze. Może w nocy karpie podejdą. Na to liczę. Gdzieś tam po cichu. Dwie wędki wyciągnięte. No po prostu jest tak, że cisza, cisza, nagle strzał, jedna, druga wędka. Potem znowu dziesięć minut ciszy i są te rybki. Fajnie, jestem zadowolony, bo to nowa woda, szkoda, że leszcze, no ale może się uda i karpia. Idealny rzut. Co tu się stało? Mierzymy karasia. czterdzieści cztery centymetry. Jezu, jaki ty jesteś piękny. I duży. Opa. Zmieniamy przynętę. Założymy żółtą turbo Tosmo. Niezbranie. Muszę puścić zestaw. Spinka. Za długo czekałem. Żółta turbo. Tak wygląda nasz podajnik. A teraz jeszcze zrobimy taką poduszeczkę z zanętki. Mamy rybkę. Podusz... leszcz. Ale dobrze, bo miałem czas, żeby sobie zjeść.
Pięknie. Kolejna rybka. Ale kolejny leszcz na sto procent. Kolejny. Opa, gdzie ja dałem podbierak? Patelnia sześćdziesiąt centymetrów. Do wody go. No i wszystko zagluca. dwudziesta pierwsza trzydzieści. Ja wam powiem, zrobiłem alarmy. Zamontowałem do Feather Arma z przodu alarmy, hangerki. Fotel sobie złożę, się oparcie. Hamulce otwarte. I tak będzie wyglądać nocka. Założymy jakieś od Piotrka duże kulki i te parę godzin będą wędki tak. W nocy nad ranem jak wstanę, no to znowu szybko sobie zmienię na zestawy swoje i będziemy łowić. Taki jest plan. Zobaczymy, czy wstanę o tej czwartej rano. Liczę na to, że ryba mnie jakaś obudzi. Na pewno będę jeszcze sobie idę coś zjeść. Piotrek też wcina kolację. Czekam na ryby. Co, na razie same leszcze, jeden karaś i dwie płotki. Średnio. Nie ma ryb, które były zaplanowane, czyli karp i lin. Ale jeszcze cała noc przed nami. Mamy rybę. Waleczny leszcz. Teraz to by mi się długi podbierak przydał. Patrzcie. AliExpress i działa. To jest Piotrka część. Psika się jakimś komarzyskom.
A ja tam swoje. Namiocik. Mata, jeszcze porządek będę robił. Fotel. No i co? Myślę, że jest elegancko. Tu mamy spławiczek. Zobaczymy. No teraz wam pokażę, jak z Piotrkiem się mamy komunikację, kiedy idzie do toalety albo gdzieś jakaś rzecz, że musi odejść, iść do auta, mamy krótkofalóweczki. I Piotrek, Piotrek, powiedz mi, gdzie jesteś? Czy znalazłeś jakieś nowe miejsce?
Tak, znalazłem.
Fajne jakieś?
Dużo miejsca.
Ale co, tak jak u nas tutaj, czy jakieś inne miejsca? A wędkarze?
E, wędkarzy nie widzę. Miejsca do wędkowania troszkę mniej. Dużo, bardzo dużo lilii w wodzie.
Okej, przyjąłem. Widzicie, i takie radyjko i nie musimy szukać telefonów czy coś, bo to jest naprawdę fajne rozwiązanie. Zobaczcie, jak mi tu już się ciemno trochę robi. Mamy czujkę ruchu. Sobie ładnie chodzi. Pokażę wam troszeczkę przed nocą. Nie zdradzę, gdzie jesteśmy, ale no, mamy miejscóweczkę. Tu sobie Piotrek ma swój sprzęt. Tu jest herbatka. No i czekamy na ryby. Wracasz?
Jeszcze bada miejscówki.
Aha, aha. No dobra, dobra, ja tutaj jest, pilnuję obozu. Zestaw na noc. Metoda, hak karpiowy, duża kulka. No i co, pierwsza wędka będzie tak wyglądać na noc. Na te parę godzin, robi się już ciemno, a ja chcę iść spać. Wstaję o piątej rano. O, światło zgasło. Wstaję o piątej rano. No i co? Zmienię szybko na zestawy do metody i będę wędkował dalej metodą. Ale teraz od... odpoczywam, zakładam zestawy, rzucam. No i co? Do spania. Mamy piątą rano. Piotrek jeszcze śpi. A ja wracam do wędkowania na metodę. Spałem może z pięć godzin. Trochę czuję się jak warzywo. Pelet z wczoraj.
Zanęta. I tak wygląda nasz pierwszy podajnik. Wanilia, tak jak wczoraj. No i co? Idziemy oddawać pierwszy rzut. Ale cisza nad wodą. Ale ryby nie biorą. Jak wczoraj je wycięło coś koło dziewiętnastej. Tak, brań nie ma. Ciekawe, czy te ryby sobie gdzieś popłynęły, czy po prostu nie chcą żerować już. Piotrek śpi. Niech się śpi. My do jedenastej mamy powrót, więc pewnie do dziesiątej trzeba będzie się wędkować i pakować godzinkę i dojść na miejsce. Więc jeszcze, którą mamy? szóstą trzydzieści. Jest jeszcze trochę łowienia przed nami. Powiem wam, dzień się budzi, a ryb nie ma. Coś tam spławik się dwa razy zanurzył. Jedno tu ugięcie i tak naprawdę tyle. Dwie godziny wędkowania i będzie trzeba się zwijać, więc zobaczymy, jak to będzie, ale na razie no lipa lipa. W końcu ryba. Waleczny leszcz. Cóż, kończymy wypad. dwadzieścia godzin gdzieś koło wędkowania nad wodą, nową wodą. Połowiłem trochę tych leszczy, jednego pięknego karasia, e, kilka płoci. Piotrek miał jakieś dwie ocierki albo jakieś może kaczkę. Pięknie miejsce wygląda, na pewno tu wrócę. A jeżeli chcecie, żebym tu wrócił, musicie zostawić łapkę, komentarz i do następnego.